Cześć Wam, to ja Alicja09100. Dzisiaj odkrywam sobie pet shopa takiego, wiecie, w kulce, takiego, no wiecie. <laughs> I tupte. Tupte to co? Albo wiecie co? To wam pokażę, już go odkryłam, ale patrzcie. O, taki króliczek zawieszka, no nie? A nimi są taki piesek, nie wiem jaka to rasa, piszcie w komentarzach, bób i świnka morska, moja pierwsza. Wszystkie takie pierwsze potrzeby. Nie mam ani tego pieska, ani bobra, ani świnki morskiej. Już odkleiłam. A właśnie, to jest konik. Taki. I właśnie już odkryłam tak łatwiej, żeby było mi łatwiej, bo długo nie mogę nagrywać. O, proszę. Jest taka słodziutka świnka morska. A właśnie, ona będzie się nazywać... Jak ona się miała nazywać? A, Cody. Ech, szybko. Zak. I cytrynek albo cytrynka, jeszcze nie wiem. No. I teraz naklejka. O, już ją widzę, już ją widzę. Patrzcie, to Morph OMG, jak ja się cieszę. Jezu. Wiecie, jaki on jest brzydki? Może niewyraźnie widzicie, ale on jest okropny. Naprawdę. Wiecie co? On na pewno nie wygląda tak ładnie. Jezu, on jest ohydny. Jest tu ze mną siostra i prawda, że on jest ohydny?
No. No takie ma oczy dziwne.
Jezu.
No chociaż tego w kamerze nie widać.
No właśnie. No właśnie, nie bardzo widać, ale tak. To są moje nowe petki i takie tam. O właśnie, o, Jezu, Jezu. O, tego mam. I to są moje nowe petki na to.